Siemaneczko do beściaki, z tej strony Bora. To jest kolejny taki mój pomysł, znaczy mój pomysł, to jest bardziej odzew na to, co wy do mnie piszecie z prośbami o miniaturki. No, nie wszystkim zdaję sobie sprawę, że ten poradnik mój pomógł. Na pewno w większości tak, ale niektórym nie, albo są za bardzo <laughs> leniwi, za przeproszeniem oczywiście. Posłuchajcie, będę robił od czasu do czasu taki filmik z 10, tak pomyślałem, 10 miniaturkami do różnych gier. Darmowymi miniaturkami, wszystkie linki macie w opisie. Wystarczy pobrać, dodać swoje logo, na przykład, nie wiem, BoraGamesX albo ciotka Hermenegilda z Pruszcza Gdańskiego, no co chcecie, nie? I dodać tylko numer danego odcinka przed wrzuceniem do was oczywiście na swój kanał. Musicie tylko to uczynić i jest gotowe. Miniaturkę macie już zrobioną, jest za darmo. Ja jak będę miał czas, to ja myślę, że ten filmik taki się będzie pojawiał, nie wiem, rzadko, naprawdę, naprawdę rzadko. Bo ze względu to też troszeczkę też zajmuje, no czas, wszystko się rozbija o czas, no nie oszukujmy się. Ale jak będę miał czas, to będę klecił powolutku takie jakieś miniaturki. Piszcie pod dołem, pod tym filmikiem, do jakich następnych gier mam robić miniaturki, do jakich byście chcieli. Ja postaram się to zrobić, także no tyle chyba. Napiszcie jeszcze pod filmikiem, co o tym sądzicie i tyle. Trzymajcie się, na razie, pa pa.